Dzień dobry widzowie. Dziękuję za nowe subskrypcje i wyświetlenia. I tego materiału miało nie być wstępnie, ale później sobie pomyślałem, kto nie lubi zaglądać w kieszeń. Więc będzie podsumowanie kosztów. Co nieco wiecie, ci co oglądali, coś tam wiedzą, no ale teraz będziemy mieli wszystko w jednym filmie. Motocykl kosztował 6000 i możecie go zobaczyć na pierwszym odcinku, jak on wyglądał po zakupie. Komplet owiewek, no i podkreślam raz jeszcze, ceny podaję detaliczne. Część z Was kupi sobie coś taniej, bo ma rabaty, inni wybiorą opcję części używane, więc jakby też nie sugerujcie się tą ceną, która tutaj padnie na końcu. Po prostu ja kupowałem części nowe, no używane też, ale bardzo mało, bo po prostu tych, których już nie można było kupić nowych, to kupowałem używane. No to mamy jeszcze raz motocykl 6000, komplet owiewek 2,5. Musiałem dokupić jedną lagę lewą, bo było urwane mocowanie, wam pokazuję, mocowanie błotnika. O, to mocowanie było urwane, to musiałem dokupić jedną lagę tylko po to, żeby wykorzystać jarzmo. Więc ta jedna laga plus serwis zawieszenia wyszedł 950 zł. I teraz dalej. Tłumik Dominator 650 z przesyłką, on chyba kosztuje 620 w detalu. I też chciałem taki tłumik. No to wam tłumaczyłem na filmie, że można kupić używany, powiedzmy w tej cenie jakiś markowy, bardziej znanej firmy, no ale on będzie używany, będzie wypalony i tak dalej. Tu mamy nowy z gwarancją i zależało mi też na takim tłumiku w takim stylu, żeby on był taki lekko retro, czyli owalny, bez karbonów, bez niczego. Więc mamy ten tłumik 650. Opony nowe Pirelli Rosso, coś tam, coś tam, Corsa chyba. Rosso 2, bez Corsy. Tył jest 19 rok, 26 tydzień, a przód jest świeższy z tego co pamiętam. 20 albo 21. Szyba 120 zł. No właśnie, teraz już jest po 140. Reflektor nowy 650 zł. Komplet kierunkowskazów to jest 140 zł za 4 sztuki. Tylna lampa LEDowa, ona jest z kierunkowskazami, ale ich nie podłączałem, no bo nie podłączałem. 250 zł. Co mamy dalej? Tylny stelaż musiałem kupić, bo tamten był połamany. Za stelaż zapłaciłem 300 i go polakierowałem, ale to sam go lakierowałem, więc tutaj już nic nie doliczam. Chłodnica nowa 550 zł. Oczywiście te nowe rzeczy to jest wszystko od nas ze sklepu. Chłodnica nowa 550 zł. Kolektor używany 120, bo tamten był powgniatany od wiatraka. Ciężarki 50 zł. Co dalej? Manetki Ariete 90 zł, klamki 140 zł. Wypełnienie to pod ogon 140 zł. To czerwone. Chciałem nowe, niestety już jest niedostępne, nie można go kupić. Gdzie mamy to wypełnienie? Felga tył 150 zł, bo była krzywa. Prostowanie przedniej felgi 120 zł. I lakierowanie dwóch felki zbiornika, bo zbiornik był lakierowany, w tym miejscu był zagnieciony. Waldek wziął 400. Oczywiście tylnej felgi nie trzeba było lakierować, można było zostawić. No ale skoro przód był malowany, to rozumiecie sami. Ma być ładnie. Malowanie proszkowe, czyli sprężyna od zawieszenia. Sprężyna od zawieszenia. Kosa była malowana. Tak, kosa i jeszcze coś, ale zapomniałem co. Aha, i ten pajączek od wiatraka też był lakierowany. To stówkę kosztowało razem z piaskowaniem. No, przerwałem nagrywanie, bo przemiłe panie zaparkowały obok, choć miejsca w opór, ale trzeba stanąć jak najbliżej. To wiadomo. Stelaż aluminiowy 230 zł. To jest ten, do którego się przykręca lusterka. Stelaż stalowy, czyli ten do główki ramy. Kupowałem nowy, oryginalny w serwisie. Już mi uciekło i on kosztował 400... Gdzie on jest? 400...
Stelaż tył 440. Lusterka komplet 120. Obudowa licznika tył 400. Uszczelka dekla pokrywy zaworów 220. Łożyska główki ramy 160. Nakrętka ta tutaj, którą widzicie, ta srebrna, ta to. Płaciłem za to 120, kupowałem w serwisie, bo tam to była zardzewiała i krzywa. Dobra, zaraz, niech mi się to odpali. Mamy gdzie tą nakrętkę? Mamy. Gumki zacisków 180 zł. Klocki przód 100, klocki przód 220, tył stówkę, trzpień do tylnego zacisku 25 zł. Przewody Goodrich komplet 4 stówki. To mamy tutaj ładne Goodriche, też takie klasyczne, srebrne, także było ze smaczkiem. Łańcuch 450 zł, zębatka przód 80, tył 140. Tak się prezentują te przewody. Olej 280, filtr 40, świece 480. Teraz tak, uszczelki kolektora wydechowego 60 zł za 4, nakrętki zębatki tylnej 108 zł. Już wjechały nowe. Śruby i blaszki. Blaszki potrzebowałem takie do mocowania tylnej lampy, bo oczywiście tu nie było ogona, nie było tych blaszek, one są w środku w ogonie. Dwa takie kątowniki, jedna podłużna blaszka z gumkami, w którą wsuwa się lampę. I śrubki. Śrubki kupowałem nowe, te do błotnika i do owiewek. Te. Tak policzyłem w zaokrągleniu, że to wszystko kosztowało 200. Być może lekko więcej. Naklejki z Grafnetu 250 zł. Czyli CBR-ka, RR-ka, T954 i Hondka na czaszkę. Ślizg łańcucha, no tani gips 250 zł. Rolki wahacza 60 i adaptery kierunkowskazów 50 zł. Adaptery kierunkowskazów to są, bo te kierunkowskazy nie mają wtyczek, tylko mają same końcówki męskie. No i żeby nie ciąć wiązki, żeby zostały oryginalne kostki, montuje się takie adaptery. A ślizg łańcucha to ten kawałek tutaj plastiku, po którym ślizga się łańcuch. To kosztuje 250 zł. Tam też był wydarty, przetarty do żywego, do imienia. No i tam będzie jeszcze trochę cynkowanych śrubek.
Bo też były cynkowane, ośki były cynkowane, te śruby zawieszenia, nie wiem czy to, no coś tam widać, no tam było. Na filmach zresztą widzieliście. Półkę polakierowałem sam. Aha, jeszcze proszkowo było lakierowane kierownice. Tak, bo też były już takie nieświeże. Aha, tutaj w wycenie nie ma wiązki, teraz już widzę, nie ma wiązki do świateł postojowych. Też kupowałem oryginalną w serwisie, płaciłem chyba stówkę. No i tak to mniej więcej wygląda. No i teraz wszystko razem. Jeśli by tak kupować w Larsonie, jeśli ktoś ma swojego Waldka, który by mu to polakierował za 400 i tak dalej, i tak dalej. 19 152 zł. Tak to tyle wyszło. No nie wiem, no i wam teraz pozostawiam do oceny. Warto, nie warto. Wyszło dużo, to nie ukrywam. Dużo tych części można było kupić używanych. Na przykład taki stelaż stalowy, który tam widzicie, tylko ja nie chciałem tego robić, bo przy używanym takim stelażu przykręcicie go, zamontujecie chiński stelaż, ten górny, ten tutaj, i później przykręcacie lusterka i okazuje się, że otwory się nie pokrywają z czaszką. No i wiadomo, w czym jest problem. W chińskim stelażu, nie? To jest chiński, a nie w stalowym, używanym, który może być krzywy, więc ja już wolałem uniknąć takie sprawy. No i to, aha, właśnie. Tylny błotnik, 200. No bo tutaj to było tak zrobione na jakimś kątowniku. To podświetlenie już się rozpadało. Śmiałem się, że kupiłem błotnik za 200, a osoba, która kupi ten motocykl, pierwsze co zrobi, weźmie diaksa i go utnie. Także tak pewnie będzie. Jeszcze motocykl jest nieprzerejestrowany. Jeśli, no i tak myślałem, znaczy chciałem go zarejestrować w tym tygodniu. Już ma przegląd, wszystko, opłaty. Ale pomyślałem, że może będę go, jak się uda go szybko sprzedać, to po prostu dam umowę następnemu kupującemu i nie będę go przerejestrowywał. OC jest opłacone na rok, przegląd jest. Także tak to wyszło. Następny film jaki będzie, to Suzuki GSX-R 750, który miał być 600, wyszło, że będzie jednak 750. A dlaczego tak wyszło? Dowiecie się z kolejnych filmów. Coś jeszcze mi się przypomniało. Takie spostrzeżenie. Jechałem tutaj na taki parking, żeby to nagrać, a że mam blisko od domu, to ubrałem się tak.
Na 30 motocyklistów, którzy mnie mijali, nikt nie machnął mi ręką. Ależ to jest zjebane towarzystwo. Także tyle. Na razie, hej.